Mamo, nudzi mi się.
No. No Oliwka, no to co ja ci zrobię? No to porób sobie coś, co tam.
Chciałabym z kimś nocować.
No ja to nie będę dzisiaj z tobą nocować, bo y, czekaliśmy z tatą tyle na serial i dzisiaj jest akurat premiera, więc odpada, bo my dzisiaj pewnie całą noc będziemy go oglądać.
A Stasiu?
No wiesz, jaki jest Stasiu. Stasiu to pewnie nie będzie chciał.
No to zadzwoń do cioci Jadzi.
To ze starą ciotką chcesz spać?
Nie jest taka stara. Ma sześćdziesiąt lat.
No nie wiem, nie wiem.
I będzie fajnie, to nie jest jakiś głupi mega pomysł.
No nie wiem, Oliwia, czy nie jest. No ale jak chcesz sobie nocować, ciocię Jadzie na nocowankę zapraszać, to dzwoń sobie do niej. Dzwoń.
Mamo, ale co mam jej powiedzieć?
No jak co masz jej powiedzieć? No, że chciałabyś ją zaprosić na nocowanie wspólne. No wymyśl jakieś, nie wiem, bo to ma być takie nocowanie a la piżama party, że wiecie, że no, tak? Ciotka na piżama party z Oliwią. To będzie dobre, to będzie dobre, naprawdę. No to musisz jej powiedzieć tak, żeby wzięła piżamę. Yy, no powiedz, że jakiś seans bajkowy sobie zrobicie, popcorn wam zrobię.
Pogramy w Uno!
Ja nie wiem, czy ciotka umie grać w Uno, ale jak...
To nauczę.
Dobra, okej, dobra. No to powiedz jej to wszystko po prostu, że no jedyne co musi ze sobą wziąć, to powiedz, że dobry humor i piżamę. No i że właśnie pogracie w Uno, jak ona tam mówi, powie, że nie umie, no to powiedz, że spokojnie, że ty ją nauczysz, że to jest łatwe.
Dobra.
Yy, powiedz, że...
Dobra, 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 bo zapomnę.
No, że se, powiedz, że popcorn, że tak ją zachęć, tak jak chcesz.
Dobra, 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 okej.
No.
Ciocia Jadzia? To ty?
No, halo? Halo dziecko, co tam?
Yy, ja bym chciała cię zaprosić na piżama party.
Na co, mój Boże, co to jest?
Piżama party to jest takie coś, że śpisz z kimś, oglądasz seans i tak dalej, masz śmieszne przebranie, piżamkę czy coś takiego.
Dziecko, czy ciebie dzisiaj przegrzało? Ty, ty myślisz, że ja mam osiemnaście lat, że na piżama party będę przychodzić?
No chodź, ciocia!
Oliwia, no co ty żeś znowu wymyśliła? No ale to, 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 to co na tym piżama party? Co ja tam będę robiła?
Yy, obejrzymy jakąś bajkę na Netflix. Yy, zjemy sobie popcorn, może yy, zrobimy jakieś zadania, pogramy w Uno.
W co?
Uno.
A co to jest?
Taka gra.
Boże, dziecko, co ty? No, no dobrze, ja przyjadę, ale, ale ja nie wiem, czy, czy ja nie wiem, czy ty jesteś świadoma tego, co ty mi tu proponujesz, bo, bo no nie wiem, ale to za ile ja mam być?
Tak za pół godzinki.
I co, i że ja mam spać na noc u was zostać?
Tak, a jutro yy, zrobisz na obiad kotlety.
Ty jak chciałaś mielonych, to mogłaś powiedzieć, a mnie na nie jakieś na to, na nocowanie zapraszasz, ty wiesz co? To ja mam piżamę ze sobą wziąć?
Tak.
No to ja muszę Mirkowi powiedzieć, żeby mnie zawiózł, Oliwia. To będę tak za dwadzieścia minut.
Ale poczekaj, poczekaj. Mój, weź sobie wszystkie potrzebne rzeczy.
No wezmę, wezmę, tak, wezmę dziecko. No to do zobaczenia.
Papa.
No i jak, Oliwia, co ci ciocia powiedziała?
No zgodziła się, tylko pytała się mnie, czy mnie nie przegrzało i za godzinę będzie.
A no to fajnie, to fajnie, tylko że wiesz, że jak teraz ciocia ma przyjechać, ona tam już się pewnie pakuje i szykuje, to ty musisz rozłożyć łóżko, przygotować sobie jakieś przekąski, popcorn, wybrać bajkę albo film, jaki macie oglądać. Nie wiem, jak ci pójdzie nauka cioci Jadzi w to Uno, bo może być ciężko, ale ja będę trzymała kciuki generalnie za to. No i jak będziesz coś potrzebowała, to, to przychodzi mów, ale ja nie wiem, nie wyobrażam sobie ciotki Jadźki na nocowance, serio.
Mamo, a pożyczysz cioci Jadzi ten strój Stitcha, bo yy, zawsze jak przyjeżdżają jakieś koleżanki, to są takie fajne stroje. Byle z czym, tylko albo ze Stitchem, albo z tym jednorożcem, to był jednorożec albo koń.
I ty myślisz, Oliwia, że ciotka Jadźka się za Stitcha przebierze. Powodzenia, serio, powodzenia. No ja znajdę ten strój zaraz w szafie, to ci naszykuję. Yy, ale myślę, że poza koszulą nocną jakąś yy, ciotkową to ty się niczego nie spodziewaj, ale znajdę, znajdę. Może ją przekonasz. Oj, Oliwia, ty i te twoje pomysły, serio.
A najlepsze jest to, że cioci Jadzi przygotowałam najlepszą maskotkę ever. Takiego szczurka. Chcę ją wystraszyć tym szczurkiem. To będzie taki malutki prank.
Jak ty jej zrobisz pranka, to żebym ja jeszcze do szpitala ciotki nie musiała zawozić. Serio, Oliwia, nie rób sobie jaj, bo to, że ona w ogóle tutaj przyjeżdża na nocowankę, to chyba ta kobieta nie wie, na co się godzi, serio. Ja, ale nie dzwonię, nic nie mówię. Jak coś, to wołaj, ja wam będę coś przynosić, ale nie wiem, nie wiem, czy ciocia to wytrzyma.
No i gotowe. Teraz muszę się tylko przebrać w piżamę.
Tylko bez głupich komentarzy. No dzień dobry, witamy na piżama party! To twój pomysł był na pewno. A w życiu nie mój pomysł, serio, ja nic nie mówiłam, naprawdę. Nawet, nawet o ciupinkę. Oliwia przyszła do mnie i mówi, że się nudzi i czy możemy z nią spać, czy tam ja mogę z nią nocować i w ogóle ja mówię, że nie, bo my dzisiaj z Dawidem serial oglądamy, bo czekaliśmy pół roku na ten serial. I ona tak wypaliła, że to ciocia Jadzia może i w ogóle, a ja mówię, że no ja nie wiem, czy ciocia będzie chciała, no i potem sama dzwoniła do ciebie, ja naprawdę w tym palców nie maczałam, serio. I co ja mam, gdzie ja mam, co ja mam robić, gdzie ja mam iść, ja nie wiem, wy po prostu sobie żarty ze starej ciotki robicie.
To jak coś, to proszę do pokoju Oliwki, tam jest wszystko już dla ciebie przygotowane, łóżko rozłożyła sama, więc jak najbardziej ona jest dzisiaj organizatorką tej waszej e, nocnej imprezy. No pięknie, Oliwia, gości zaproszonych witasz, no pięknie!
O, ciocia, nie wiedziałam, że już przyjechałaś. Siadaj, to ci wszystko wytłumaczę. Ciocia, ale w ogóle to bardzo ładna piżamka.
Ty mnie, dziecko, nie denerwuj, bo ja w szafie musiałam szukać najlepszej koszuli. Ja jeszcze w życiu nie widziałam, żeby mnie ktoś na piżama jakieś, co tam było? Piżama rajty zapraszał. Żadnych piżama rajtów nie widziałam.
Party!
Co?
Piżama party!
Party, rajty, nie wiadomo co. Jak ja byłam młoda, to, to rodzice to do domu gonili, a nie, że spanie u kogoś było. No dobra, no ale do ciebie to mogę przyjechać, bo rodziną jesteśmy. No i co ja mam robić na tych piżama rajtach? Ty jak się będziesz śmiać ze mnie, to ja do Mirka dzwonię, Mirek po mnie przyjedzie, powiedział, no.
Także mama przygotowała y, stroje takie. Y, tu jest jednorożec i Stitch. Które wolisz?
Ty, ty jaja sobie ze mnie robisz?
Nie, musisz to ubrać.
Jak muszę ubrać? No piżama, no to piżama. Ja myślałam, dziecko, ty posłuchaj mnie, Oliwia.
Piżama. Dawaj Stitcha!
Jak ty mi powiedziałaś te piżama rajty, to ja nie wiedziałam, czy piżamy, czy rajtuzy mam wziąć. Tych rajstop w końcu nie wzięłam, rozumiesz? A ty mi mówisz, że jakieś jednorożce i Stitche się przebierać mam?
Tak.
Nie ma nawet możliwości, dziecko. Ja, ja nie mogę się przebierać w jakieś Stitche.
Możesz.
Piżama to piżama. Mam piżamę, ty chcesz, to się przebieraj.
Ty się przebierz.
Ja się nie przebiorę.
Ty się przebierz.
Dzwonię do Mirka.
Dobra, to dzwoń.
To nie będziesz miała piżama rajtów. No i czego to się śmieje?
Dobra, dobra. Ciocia nie przyjdzie z tobą z tymi piżamami, więc zacznijmy od czegoś innego.
Ty, no piżamę to ja mam na sobie, to od czego ty chcesz zaczynać?
Nauczę cię grać w Uno.
Co?
W Uno!
A co to jest Uno?
Uno!
Co to jest?
Uno to są karty.
Karty?
Tak.
No to...
Umiesz tasować karty?
No umiem, bo we wojnę grałam, w tysiąca z Mirkiem gram, to, to może...
Ja lubię wojnę.
Lubisz? No to, to patrz, to, to we wojnę możemy grać, a nie w jakieś Uno kosmiczne.
Nie mam, nie mam kart na Uno. Znaczy na yy, ten, na wojnę.
Przecież karty powiedziałaś, że to są.
Ale inne karty, pokażę ci.
Jak inne karty? Karty to są karty, no ludzie, co tu się wyrabia?
Takie.
Nie no, rewelacja, Oliwia, słuchaj. Ty mnie zapraszasz na, na te rajty i ja na podłodze mam siedzieć, ty mi to są te Uno, tak?
No.
Uno.
Sruno.
Daj.
Co to, to, to plus dwa?
Daj.
Co ja nie... Plus cztery? Co ty mi tu chcesz dawać?
Dawaj, dawaj, daj.
No masz.
Dobra.
No dobra. Co to jest?
Dobra. Raz, raz, dwa, dwa, trzy, trzy, cztery, cztery, pięć,
No fajnie, fajnie, tak. Bardzo fajnie. Jak ja nie wiem, o co chodzi, ty sobie możesz cztery, cztery, osiem, osiem, a ja nie wiem, co tu się dzieje.
sześć, sześć.
Jak... No dobra, no i co? Ja kładę tą, tak, ty na tą, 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 tą.
Nie!
No.
Nie! Weź tą kartę i nie pokazuj kart.
Jak ja mam tu jakieś karty takie, że tu jest znak zakaz wjazdu?
<laughs> Nie! To jest yy, karta, że nie możesz się ruszać. Okej, ja zaczynam.
No to zacznij, bo ja to nie wiem, od czego bym musiała zacząć. I co?
Zobacz. Masz zieloną kartę?
A mogłam sobie z Mirkiem tą turecką telenowelę oglądać. Tam on by się jej oświadczył, już ślub miał być, tylko ta ciotka im chciała przeszkodzić. A uno, uno, no i mam, no proszę, już nieważne.
Dobra, patrz.
Powtórkę sobie obejrzę.
Dobra.
No, ta, no i tak, i powiedz mi szóstkę, siódemkę, to ja teraz ósemkę mam położyć, a nie mam.
Nie, musisz zieloną kartkę.
No to, to ja wszystkie zielone kładę.
Kartę. Nie, masz, masz, masz jedną.
No jak jedną, jak zielone.
Patrz, daj, daj to.
No. To plus dwa, tak?
No. No.
Czyli plus dwa to mogę jeszcze jedną.
Nie.
No dwa. I co teraz?
Dobra. Plus cztery.
I co to znaczy, że plus cztery?
Bierz sześć kart z tego.
I, ale tu nie piszę plus cztery.
Ale tu się wybiera dane, na przykład yy, to stop, co ty masz.
I co? I jak ty masz tą kartę, to tu wszystko możesz?
No.
A masz ty plus cztery i co?
O!
Co ty myślisz, że, że ciotki nie? Oj, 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 i co teraz się dzieje?
Cztery, osiem, dziewięć, dziesięć kart.
No. No i bardzo pięknie. I co to znaczy, że kto się prędzej kart pozbędzie, ten wygrywa? Ty to to może nawet te karty fajniejsze niż ta turecka telenowela? Oliwia, no powiem ci nawet, że ta gra mi się całkiem podoba i powiem ci, że mi się bardzo to podoba, że ja mam tylko dwie karty, ty masz dużo i ja kładę o tak, proszę.
Widzę, do, bierzesz dwie karty, bo nie powiedziałeś uno.
A po co ja mam to mówić?
Yy, jak masz jedną kartę, mówisz uno.
A to, to, to nie powinnaś mi tego wcześniej powiedzieć?
Zapomniałam, ale bierzesz dwie karty.
A jak zapomniałaś? Jak ja tu jestem już koło mety wygranej, to jak...
No, bierzesz karty.
Ale to ty mi to powinnaś wcześniej powiedzieć.
No zapomniałam, bierz te karty.
To ty to wiesz, jak zapomniałaś. Ja nie zapomniałam niczego.
Tururu, tu, tu.
Miałam jedną, mam ile? O sześć i co to jest za... Co to jest za granie? W ogóle nie granie. I co teraz? Teraz albo zielone, tak, albo to, to, znak zakazu.
Czyli, że jeszcze raz robisz.
A, bo ty nie idziesz, tak? Że zakaz, dobra. No to ja teraz kładę, a ty powiedz mi na przykład, jak mam dwie jedynki albo w, ale w innych kolorach, to co?
To mogę położyć, jak jedną mam zieloną?
Tak.
No to rym pym pym, jedyneczka, łódź słoneczka.
Dobra, teraz ja. Okej.
No i no to, to, to ja dwójkę na to kładę niebieską i co? I zatkało kakao, nie zatkało może. No i ja znowu nie mam tego koloru, weź to wymień.
Okay. Mm, nie mogę.
No to co? Ja mam znowu dobrać jedną, jak ja już mam?
No.
No to, to nic nie mam. I taka gra jest z tobą, oszukaństwo małe. I znowu? Wiecie co? O, to jest to, co sobie wymyślam, co chcę. To...
No i możesz to położyć.
No to ja sobie wymyślam, że to jest szóstka zielona. Zielona? Nie, to jest trójka zielona i ja kładę to i jeszcze kładę dwie czerwone i krzyczę UNO! Krzyczeć kazałaś, tak? I zatkało kakao!
Mm.
Proszę bardzo! Z ciotką myślałaś, że ja z Mirkiem to zawsze i pip to i już, o, rom pom pom, fajerwerki!
Dobra, dawaj, ko- kolejna. Przegrałaś.
Co? Dlaczego? Dlaczego ja przegram, jak ja już wygram?
<laughs> Żartuję. To ciociu, co byś chciała jeszcze robić na tej nocowance?
Ogólnie to ja nigdy na nocowance nie byłam, bo matka by mi nie pozwoliła na żadne nocowanki chodzić. I ogólnie to ty tam mówiłaś coś o jakimś filmie, to ja mogę z tobą obejrzeć, chociaż z Mirkiem chciałam tą telenowelę oglądać, ale to już, jutro powtórkę zobaczymy.
Mówiłam o bajce.
Bajkę to niech będzie bajka. Tylko że ja y, potrzebuję szklankę z wodą, bo zęby muszę wyjąć. No na noc szczękę wyjmuje Oliwia.
Ciocia, a mogłabyś tego nie wyjmować w tej nocy, bo ja się trochę boję.
Zębów się boisz? To gryziesz przecież zębami. No mnie tu uwiera trochę. To ja sobie szklankę w nocy kładę, rano zakładam i siu.
Ciocia, to ty w ogóle się połóż i sprawdź, czy uszko ci będzie pasowało.
No łóżko jak łóżko, chyba no co ma mi nie pasować, no. Mam nadzieję, że w nocy nie pierdzisz, nie rozpychasz się ani nic z tych rzeczy.
Dawaj.
No, no dobra, no sprawdzę. Oliwia, a te diabelskie oczy to wszędzie się muszą na mnie pa... Co to jest? To co to, to, to szczura tu mi da, co to ludzie, nie, no. Oliwia, ty worek mi daj. Tego to tu nie było ostatnio. No ludzie, to już jest przesada. Ja wam pokażę, ile tu jest takiego patrzącego na mnie i jak w tym pokoju można spać. Jak? Jak tu z każdej strony coś się na ciebie patrzy, tak krzywo jakoś, oczu, jak w takim horrorze w lesie, że wiecie, takie oczy się tam świecą i w ogóle. No i ona mnie tu na spanie zaprasza, już pusiny to to wiecie, ale tu pełno jakiegoś. To tego nie było ostatnio, co to jest, skąd to się wzięło? A to czarne takie diabelskie i więcej tego mają. Nie, teraz to ja się załamałam. Tego już za wiele jest. Słuchajcie, to, że tam patrzy i wisi, to nic, ale to diabelstwo, żeby na głowę zakładać?
Przecież to jak zło wcielone jest, no. Oliwia, ty weź przynieś worek, ja to spakuję. Ty.
No akurat to jest mamy nie moje, za chwilę ci coś przyniosę.
To nie, to jak matki to nie przynoś, ale to trzeba poodwracać, bo przecież to zo- widzisz to? Widzisz to?
A ja tego nienawidzę. Ja lubię tą białą.
Tego bałwana białego, jakby go ze śnieżek zlepiło coś?
Tak.
Co to, to, to jest w ogóle?
Cinnamoroll.
Co jest?
Cinnamoroll.
Jakie rol? Rol Cinamo. Co to po jakiemu to jest, ludzie, gdzie ja przyjechałam, co mnie zabrać?
Cinnamoroll, czyli rolka z cinnamon.
Ty, Oliwia, ty słyszysz, co ty mówisz? Czy wy ogłupieliście już do końca? Jeszcze te koty to byłam w stanie zrozumieć, ale to wszystko tu? Z głowy te myśli wyrzucić, te oczy, to, to wiecie co? To, to mnie będzie prześladować normalnie przecież. Jezus, jak tu światło zgaśnie i tak pomyślę, że to wszystko na człowieka patrzy, to to nie jest wcale fajne jeszcze. To to zbierać tyle tego przecież. A to to jest takie niefajne w ogóle. Jeszcze te bałwany poustawiane białe jakieś, przecież to, no ludzie. I to to jest cinnamoroll? To jest cinnamoroll, ludzie. To to jak to bałwan w przebraniu białe, no to, to, to dwie śnieżki zlepić, uszy wyciągnąć i jak bałwan, no. Cinnamoroll se wymyśliła, no. A to co? Ja ci nie mogę. To wiecie co? To ja tutaj to nie. Oliwia, ja nie dam rady chyba tu nocować. Ja to tak wiesz, no jak ja tutaj cię pilnowałam i w ogóle to spoko, ale no wieczorem to ja się tu boję normalnie. Dziecko, ja ci opowiem pewną historię. Moja ciotka stryjeczna kiedyś w Ameryce mieszkała. I ona jak do nas przyjeżdżała, to nam prezenty przynosiła. No i to, to były takie prezenty, że wiesz, że za moich czasów to nie było tych wszystkich cinnamoroll i tak dalej, ale to były tak... Co? No ja ci mówię poważnie.
Cinnamoroll.
No cinnamoroll, powiedziałaś to tak...
Cinnamon!
Si...
Patrz.
Cy. Nie gadaj mi tu, bo ci opowiadam. No i ta ciotka stryjeczna, jak przyjeżdżała z tego U S A, to przynosiła nam takie prezenty, co tutaj w Polsce ich dostać nie było można. No i my się cieszyliśmy. Bardzo. Tylko że ona kiedyś jakoś się spóźniła na pociąg i ona przyjechała późno w nocy. I ona nam prezenty zostawiła w pokoju przy łóżku. I ona nam przyniosła takie wypchane klauny. Jak ja się rano obudziłam, jak te gały na mnie spojrzały, to ja myślałam, że serce wyfrunie.
Wiesz co, Oliwia? Zero współczucia, zero empatii ludzkiej, nic. Ja nie wiem, czego cię w tej szkole uczą, matka.
Nie wiem, co to empatia.
Takiej, że do człowieka drugiego trochę serca i zrozumienia.
Nie wiem, co to zrozumienie.
No nie dziwię się wcale, nie widać wcale, że nie wiesz.
Nie wiem, co to, że nie widzę, że nie wiem.
Chodzi o to, że ja myślałam, że wtedy zawału dostanę.
Ja nie wiem, co to jest zawał.
Chodzi o to, że się bałam bardzo.
A ja nie wiem, co to jest, że bałam się bardzo.
Wiesz co, Oliwia, ty włączysz tą bajkę i oglądajmy. Ja idę ten popcorn ogarnąć.
A ja nie wiem, co to jest bajka i oglądaj.
To, to ja jadę do domu, bo mnie denerwujesz tutaj bardziej niż...
A ja nie wiem, co, nie wiem, co to jest dom.
To ja ci, Oliwia, życzę miłej nocy z tymi gałami wszystkimi, z tymi sikamorolami i wszystkimi diabelskimi takimi tymi rogami czarnymi. I nie dzwoń do mnie na żadne piżama rajty, bo więcej nie przyjadę. Ja już bym pół telenoweli z Mireczkiem wypatrzyła. O!
Nie no, ciocia, sorki, przepraszam. Chciałam tylko zrobić żarty, taki mały psikus. Yy, ja za chwilę włączę bajkę, a ty idź, przygotuj ten popcornik.
Na co ja się piszę, to ja nie wiem, ludzie. Dobra, to ja idę ten popcorn zrobić. A ty wybierz coś, ale byle normalnego i bez klaunów. Dobra? No, popcorn mam, elegancko wyszło, matka dała mi ten pojemnik tam, bo oglądają. I co my będziemy oglądać? Posmakować trzeba, to co ty tam włączyłaś?
Monster High.
Co? Co?
Monster High.
Ty, no ja na angielskim to ja się trochę znam akurat.
Potwory, szkoła.
No? Czy ja...
Szkoła. To jest o szkole.
No? O potworach, a czy ja ci nie mówiłam?
Nie, Monster to jest hej, szkoła.
Oliwia, ja za stara jestem na takie nocowania. Ty włącz jakiegoś krecika, Bolka i Lolka. Coś takiego, a nie potwory jakieś. Jakbym ja chciała spędzić czas w horrorze, to ja bym w nocy...
Ej, tam coś się nacisnęło samemu.
Mhm, dwa razy, nie jeden. Jak ja bym chciała w horrorze, to ja bym sobie w nocy do lasu poszła, o. Grzybów pozbierać.
Ej.
Ty wiesz co? Ja pójdę. Ja pójdę. I dziecko, w życiu pięknym nie dzwoń do mnie o żadne nocowanki. Ja se popcornu na drogę wezmę i ty se rób tam nocowankę. O, proszę bardzo, mi poleciało. Tu szkoda, że w tej koszuli to nie mam kieszonek. Ja se popcorn biorę i do widzenia. Miłego spania, do widzenia.
Nie!
Miłego seansu wam życzę. Tam, tam dziecko lepiej powywalajcie te diabelskie pierony, jedne takie wszystkie patrzące, to, to jest niezdrowe dla dziecka. Tam jest za dużo, przesyt wszystkiego i to wszystkie się patrzą, nie wiadomo jak ona może tam spać. I co tam śpi, jak jesteś taka mądra, no. A do widzenia, ja sobie jeszcze może Mireczek jeszcze raz ze mną odcinek obejrzy, o. Do widzenia, więcej nie dzwonić. Oliwia, czy ja muszę pytać, co się znowu stało?
Mama, to naprawdę nie była moja wina. Najpierw sobie wymyśliła, że wszystko na nią patrzy, a potem, że jej bajka nie pasuje.
Ale wiesz, ona była, ciocia Jadzia była twoim gościem, nie? To nie wiem, mogłaś zaproponować, że nie wiem, podwracasz to wszystko albo coś, a bajkę jaką włączyłaś?
Monster High.
No to ciotka się boi, wszystko na nią patrzy, a ty jeszcze dobijasz ją potworami.
Ale tu na początku jest ludź.
Ludź. No i co? To masz teraz piżama party, jak to ciocia mówi, z tymi wszystkimi diabelskimi oczami. I w sumie to mogę jeszcze otworzyć z tobą paczuchę od widza na koniec odcinka. Może, może będzie coś tam... O, może będzie coś strasznego. Może będzie jakiś, jakiś potwór albo coś takiego na dzisiaj. Ty wiesz co?
Chcesz przekąsić popcorn?
To daj. Ale czy ja nie mówiłam, że zaproszenie ciotki Jadźki na nocowankę to jest zły pomysł? Czy ja nie mówiłam? Widzowie, dajcie znać, jak waszym zdaniem powinna wyglądać nocowanka z ciocią Jadzią, ale jak ja bym zapraszała, no z koleżankami spoko, bo tak, tutaj wiecie, w pokoju, tu, tu, Oliwka, te wszystkie te twoje pusiny, cinnamorollsy i tak dalej, i tak dalej. Yy, popcorn, bajki, Monster High, spoko, by się spodobało, jak nic, ale ciocia, to ty to nie wiem, jakiś y, film przyrodniczy powinnaś włączyć, jakieś takie, no wiesz, no pod ciotkę to... Uuu, uuu. Ej, coś dla Stasia na bank, zobaczcie strażaka, ale zobaczcie to jakie mega, jak ładnie, ja cię kręcę. Mamy list. Hej, mam na imię Antosia, mam osiem lat i chodzę do pierwszej klasy. Bardzo lubię was oglądać i mam nadzieję, że list wam się spodoba. Oczywiście, że tak, zobacz, Oliwia! Zobacz, ej, my to jesteśmy na ma... i Stasiu też, i Lady nawet tu dupskiem odwrócona, ale fajnie, zobaczcie, jak mega to wygląda. Daria plus Oliwka równa się Darlivka. Na o, zadania masz, Oliwka. Otocz pętlą swój ulubiony kolor, kolorowanka, napisz wiersz. E, narysuj swoje ulubione zwierzę. Mega fajne! Wyszukaj ukryte litery.
Robiłam książki kiedyś właśnie.
Super to jest! Dziękujemy na maksa! Cóż my tutaj mamy? Tutaj są chyba wysypywanka. O! Ojejuś!
O!
Paski mięsne dla lejduchy. Przekażemy jej, bardzo dziękuję. O! Pokemonowe rzeczy, czyli pokemonowe żelusie. Fizz. Uuu, to może być ciekawe, słuchajcie, to może być naprawdę ciekawe. O nie! To będzie coś kwaśnego.
Ja chcę spróbować.
Tutaj mamy super ananasowego gniotka. Ej, a to co? Ja myślę, zobaczcie. Zanim polecę ten serial oglądać, to Oliwia bardzo chce tego ze mną spróbować i ja mam próbować pierwsza. Pachnie to ładnie.
Wyciśnij na, e, na język trochę.
Jak truskawka, serio.
No właśnie, jak troszkę.
Jest to, słuchajcie, taka galareta jakby.
Próbuj.
Coś takiego. Dobra.
Dobra? Dobra?
Próbuj.
Kwaśne?
Aż mi tutaj tak takie mrowienie weszło, serio. Ale nie jest złe, jest spoko kwaśne. Co sądzisz? Jakbyś ciotkę Jadźkę tym przywitała, to już by był hit. I co? Więc Antosia, bardzo, bardzo dziękujemy za superowe niespodzianki i za tego kwaśniaka, bo słuchaj, on mi naprawdę bardzo zasmakował i ja pewnie go kupię.
Dobra.
Ciekawe, czy są w ogóle inne smaki. Wysyłamy Ci oczywiście serducho i pozdrawiamy z całego serduszka. Jeżeli masz jakiś pomysł na przeproszenie cioci Jadzi i zorganizowanie jej nocowanki, to koniecznie daj znać w komentarzu. A ty co, Oliwka?
Pokażę jeszcze raz kwaszenie.
Kwa- <laughs> kwaśniakujesz się? No, <laughs> dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Serio, dajcie nam jakieś pomysły, żeby przekonać tą ciocię Jadzię do tej nocowanki, a może gdzieś w plenerze, może pod namiotem, a może na jakimś challenge'u.
O! Ja lubię kwaśne, jadłam cytrynę.
Ja tu myślę, jak ciotkę przeprosi, co narobiłaś dzisiaj, a ty co? Dobrze, kochani, dziękuję za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku.
Pa, pa!
Papatki!